Siema. Byłem dzisiaj turbo głodny, więc zamówiłem sobie kebaba i będę sobie testował kebaba. Karpat Kebab. Zobaczymy, jak tam, ile to cudeńko waży. Jest to kebab średni, pita. 583 gramy, więc no całkiem fajnie. Zaraz biorę się za degustację. Tak to się prezentuje po odpakowaniu. Tu jest moja dłoń. Całkiem kurczę spore. Fajnie to wygląda. W środeczku hop. Dużo warzyw. Ja lubię bardzo. Mięsko też spoko. Tu wezmę, pokażę jakiś kawałek mięska. Oj, spadło. Mięsko tak wygląda. Także biorę się za jedzonko, bo jestem turbo głodny. Tak sobie jem i chciałem tylko pokazać przekrój. Ja poprosiłem panią o więcej warzyw, więcej surówek, bo jestem turbo głodny. No i jest tego naprawdę masa. Jestem mega zadowolony jak na razie. Petarda. Dobra, podjadłem i czuję takie zatuszenie. Jest grubo. Mega głodny byłem, nic od rana nie jadłem. Obecnie mamy 13:26, więc no, a jestem od 5 na nogach. Więc byłem turbo głodny. Zjadłem. I najchętniej to bym poszedł spać, ale siedzę w robocie. Do 18 jeszcze. Co tu dużo mówić, no solidny kebab, mięso kurczaczek, więc też po prostu dobry kurczak, dobry kebab. Było go dużo, tak jak chciałem, dużo warzyw, ja bardzo lubię warzywa, więc też zajebiście. Czy polecam? Polecam. Jak najbardziej Karpat Kebab, jak dla mnie mega git. Szczególnie, że tutaj w mojej miejscowości nie ma za bardzo kebabów takich, że tak powiem, topowych, są same sieciówki, więc jest git. Jest naprawdę git. Jednak jak na to, jaki wybór mam tutaj, to jest świetnie, ale mnie zatuszyło. Tak, uwielbiam ten stan. Co jeszcze mogę powiedzieć? Sosy. Sos miałem średnio ostry, coś takiego. Nie najostrzejszy, tylko jakiś taki lekko pikantny. Nie powiedziałbym, że był jakiś pikantny. Spoko był, bez szału. Ja też, jeżeli chodzi o sosy, nigdy nie chcę sosu do środka. Tylko proszę, żeby mi dali w pojemniczku. Tym razem też tak było, pokażę nawet. O, tutaj mamy sosik. I no spoko był. Nie, bez szału, ale spoko, bo ja tego sosu dużo nie lubię. Według mnie on ma tylko podkręcać smak, a nie zabijać smak potrawy, więc no jest jak jest. Także tak. W skali od 1 do 10 dla mnie ósemeczka. Polecam. To by było na tyle. Pozdro.